Witajcie w kolejnym mrówczym filmie, w którym udamy się na eksperyment do kolonii Messor barbarus, czyli popularnych w Polsce na hodowli żniwiarek. Może na początek zobaczymy, co dzieje się w gnieździe. A więc mrówki rozwijają się dość prężnie, ciągle ich liczebność się zwiększa i to mnie bardzo cieszy. Fajnie, że liczba żołnierzy ciągle rośnie. Mrówkom ogólnie chyba się podoba ta konfiguracja gniazd i aren. Drugi segment gniazda ziemnego został już wstępnie adoptowany na potrzeby mieszkalne do tego stopnia, że odchowywane jest w nim młodsze pokolenie i chyba przebywa w nim królowa, bo w starym gnieździe już dawno jej nie widziałem. Nie martwię się jeszcze, bo potomstwo nowe jest i nie pojawia się żaden samiec. Rozkopią bardziej, to pewnie ją odnajdę. Ale wracając do tematu odcinka, czyli darmowe nasiona. Ostatnie testy pokazały, że nawłoć u Messor jest na tak, a wrotycz na nie. Dziś podam mrówkom nowy gatunek, którego jeszcze nie znają, a jest nim mniszek lekarski, popularnie u nas zwany dmuchawcem lub mleczem, choć tym drugim oczywiście nie jest, bo mlecz polny to roślina, która tworzy łodygi, a nie jak mniszek, który ma taką rozetę. Ale dobra, ponieważ znam już wyniki eksperymentu, to powiem Wam, że jestem mega zaskoczony tym, jak mrówki chętnie rzuciły się na te nasiona.
Dosłownie inwazja robotnic i co najlepsze, myślałem, że spowoduje tymi nasionami, że gniazdo będzie pełne tego białego puchu, ale nie. Mrówki na miejscu odcinają ten spadochron z nasion i dopiero te zbierają do gniazda. Więc pokarm jak najbardziej na tak, z tym, że zostawia trochę bałaganu. Już wiem, że warto zrobić większy zapas tych nasion na zimę i do czego Was też zachęcam. W tym odcinku to już wszystko, by nie przegapić nowych, daj suba i do zobaczenia!